Dziś zagramy w grę, podczas której dowiemy się, czy zdradzilibyśmy swoich przyjaciół, żeby wygrać.
W każdej rundzie jedno z nas wybiera kopertę i czyta z niej zadanie. Może skłamać i wymyśleć kompletnie inne zadanie. Wtedy staje się oszustem. Oszust dostaje punkt za każdą osobę, która da się nabrać i wykona zadanie. Osoba, która nie da się oszukać, również zdobywa punkt. Mówiący prawdę dostaje punkt za każdą osobę, która wykona jego zadanie, a wykonujący zadanie dostaje punkt za jego wykonanie.
Nigdy bym nie powiedział prawdy.
A osoba, która wygra, zgarnia 3 stówki.
Dobra, no ja to już podtrzymam po prostu.
Nie. Przekazuję to w ręce produkcji na razie, wiesz?
Dobra.
I ja zacznę, Nie.
Nie, bo ty bierzesz udział.
Ja jestem w produkcji!
Nie! Nie! Hubert, tak. Szymon, mam plan. Kopnę czajnika w plecy, żeby go bolały plecy, żeby Szymon wziął udział w odcinku i powiem ci kilka wyzwań, jakie są i ty wygrasz i dzielimy się na pół po 100 złotych.
150, przecież jest 3 stówki.
Oszukałby cię o stówę po prostu.
Aha.
Ale dużo różowych.
Wybierz mądrze.
Ja nie wierzę, że Kinia by nas oszukała.
Ja się stresuję nawet wyborem koperty, ale biorę różową. Podskocz, ale na jednej nodze.
Okej.
Podskocz, ale na jednej nodze, a nie powiedziała na której, nie?
No właśnie.
Ale czemu cię tak zdziwiło to wyzwanie?
To zwykłe.
No właśnie.
Nuda.
A możesz to przeczytać jeszcze raz?
Podskocz, ale na jednej nodze.
Nie było, ale...
Było, Szymon, było, Szymon.
Było.
Serio? Jezu, jak jestem słaby.
Podjęła trójka decyzję, jeszcze wy no.
To zrobił siada, żeby nie mylić. Szymon, czy my idziemy w to? Czy ona by skłamała na początku odcinka?
Kinga w ogóle kłamie?
To jest niemożliwe, żeby skłamała, chyba żeby się pomyliła.
Patrzcie, ona nawet teraz stoi na jednej nodze też dodatkowo do tego. Czyli to mogło być wymyślone. To mogło być wymyślone.
Ja bym Krzysiu tego nie robił.
Ale kolega cię zostawił.
Chyba cię wrobił.
Dobra, ja nie robię, bo mi się wydaje, że kłamałaś.
Zadanie z karty brzmiało. Powiedz produkcji, że odwala manianę z tymi zadaniami.
Tak?
Ja?
Kłamałaś?
Co to za zadanie? No nie!
4 punkty na moje konto! Ale to jest stresujące! Boże, biorę tą kopertę i stąd.
Ale czemu ty się nie cieszysz?
Wygrałeś, przecież masz punkt.
Ty masz jako jedyny punkt.
Tak?
No, że kłamała! Nas okłamała!
A, dobra, to... Jednak się cieszę, bo już się tak zakręciłem, że nie wiedziałem, o co chodzi. Dobrze.
Kurde.
Dobra, teraz Justek.
Dobra, biorę, jesteście gotowi?
Tak.
Bo ja od razu otwieram i czytam.
Dawaj.
Wcale nie mam przygotowane wyzwania w głowie. Od razu otwieram i czytam. Żółta też pod mój kolor.
Wow.
Jesteście gotowi?
Tak.
Tak, nie wiem.
Przynieś mi coś słodkiego. Dziękuję.
Ja mu ufam.
Wera, jak coś, to też nadal bierzesz udział w tym?
Krzysiu mógłby to wymyślić po prostu, żeby się potem najeść po odcinku. Wiesz, o co chodzi?
No
Mógłby, ale ja chyba akurat pójdę mu coś przynieść.
nie powiedział to głosem ciastka ze Shreka, więc nie wiem, czy kłamie.
Przeczytam jeszcze raz dla tych, żeby rozwikłać wątpliwości.
Przynieś mi coś słodkiego! On tu mówi głosem ciastka!
Realnie odpalam jak przykucały w ogóle.
Kinia, robisz czy nie robisz?
No.
A umiecie taką sztuczkę, że wypluję to i złapię do buzi?
Nie, bo się zachłyśniesz!
Ej, zachłyśniesz się!
Nie zakłócę się. Nie.
Zachłyśniesz się! Nie!
Zachłyśniesz!
Nie! Aj! Czyli skłamał!
Nie.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Kurde, no czemu to jest takie trudne? Nie przejdziemy dalej, póki tego nie zrobię.
Dajcie mu, on to trenuje miesiącami w domu.
Ojej!
Zachłysnąłeś się?
Moje sztuczne zęby. Na mojej kartce było: przynieś mi coś słodkiego.
Jest! Tak jest!
I co?
Czyli Wera, Wika i Zwykły dostają punkt.
I ty 3 punkty dostajesz. Ej, ale zostaw to tam już.
Jeszcze masz dużo słodkiego.
A komu to miało być przyniesione, mi czy wam? No właśnie. Dziękuję.
Ale ja za tą słodką rzecz, co przyniosłem, to powinien mieć 2 punkty.
Teraz ja.
Oszukam was perfidnie, więc skupcie się.
Wystarczy patrzeć w oczy i na ręce, bo jej się trząsą ręce.
<laughs> Ona już się stresuje.
Przejdź się do kuchni jak kot i miaucz.
Kurde, zawahanie było.
Kurde no.
Nie było zawahania, właśnie nie!
Było. Tak!
Nie!
Wera, czy ty kłamiesz?
Powiem po prostu z pamięci. Przejdź się do kuchni jak kot i miaucz.
Ja tak jak kot, siedem nie idę do kuchni, nie.
Siedem żyć i baluję całą noc.
Ja też nie idę, nie.
Ale ona chce nas trochę się ponabijać, ktoś musi to zrobić. Szymek?
No, ja się waham. Myślisz, że ona by chciała, żebyśmy szli jak koty, że ona by to wymyśliła?
Myślę, że trochę tak. Popatrz na nią. Aż się z uszu dymi!
Ja myślę, że ona miała tam napisane coś, przejdź się gdzieś i ona po prostu szybko w głowie, bo nawet miała takie zawahanie, że sobie wymyśliła, że jak kot i miał.
Ej, wy mnie w ogóle nie znacie!
Ej, ty się nie odzywasz teraz!
Czekaj! Jeżeli tylko ja to zrobię i to będzie prawda, to znaczy, że ja najlepiej znam Werę i muszę dostać nagrodę.
5, 4, 3, 2, 1.
Szymon, ostatnia szansa.
Robert, zniż się niżej.
Naprawdę, Szymek, robisz to?
No dobra, jestem kotkiem.
A tam nie było, że załatw się w kuwecie?
Nie, nie było. Na pewno było przejdź się do kuchni.
Ale miaucz, ej!
Dobra, już kuchnia. Dobra, wracam do was. Uważam, że jako jedyny zdobyłem teraz punkt.
I co reszta? Frajerzy, kurde! Przejdźcie do kuchni jak koty miaucz!
Wera ma tylko jeden punkt właśnie za mnie.
No właśnie. Czyli tak naprawdę to my ją strollowaliśmy teraz.
Nie opłaca się, kochani, mówić prawdy w tym programie.
No.
Ja wybieram...
A jaką masz taktykę, że od razu czytasz, czy najpierw patrzysz, wymyślasz?
A nie powiem wam, nie powiem wam. Dobra, włóż głowę do lodówki.
Ha.
Jak to zapamiętał?
Szczerze nie mam pojęcia.
Ta kartka wygląda, jakby było więcej tekstu.
Ja nikomu nie ufam. I co wy z tą kuchnią? Nie masz innych pomieszczeń w tym domu?
No właśnie.
Szymek, ile widzisz palcy?
5.
Szymek, ile widzisz palcy?
Mają tu mega syf w tej lodówce.
No 5.
Dobra, dobra. Nie zamykaj lodówki.
Jeszcze raz, przeczytaj to słowo po słowo w kartki.
Włóż głowę do lodówki.
Dobra.
Kartki!
Dawno nie byłem tak głową daleko w lodówce.
Jeszcze ja.
A i tak naprawdę to jest taki odcinek na upodlenie innych osób.
No. Ej, ja miałczałem! Jestem kotkiem.
Już włożyłeś trzy głowy do lodówki.
Dobra, i co, wy wkładacie głowę do lodówki, czy nie wkładacie głowę do lodówki?
Ja odliczam. 10, 9.
Nie wiem, stary.
Ja wiem, że nie.
Ja nic nie wiem. Wiem, że nie wiem. Dobra, nie pójdę.
<laughs> Szybka rozmowa z samym sobą.
Dobra, koniec czasu. Zadanie brzmiało: włóż głowę do lodówki.
Wiedziałam, że 5 palców.
Wiedziałem.
Tak jest.
Dobra, biorę tą.
Ej, ale... No, no.
Uklęknij i pocałuj moją dłoń. Ja tu wyjdę, żeby wam było łatwiej.
To, ja tu wyjdę.
No, czekam!
Słuchajcie, ja tutaj wam położę poduszkę, żebyście mogli klęknąć.
Dobra, Wika, nie wymyśliłabyś takiego zadania, a jak wymyśliłaś to zadanie, to jesteś patyszarą.
O shit!
A, Ta gra jest dziwna.
Kurde no. Czy ona by to wymyśliła, bo z drugiej strony mogłaby specjalnie wymyślić takie dziwne zadanie i robić podpuchę, że przecież i powiedzieć, przecież ja bym tego nie wymyśliła nigdy.
No tak, jeszcze teraz mówi, ta gra jest dziwna.
Ja nie umiem kłamać.
Zapytajcie ją po prostu, czy kłamie.
Wika, kłamiesz?
Nie.
Dobra!
Nie lubię.
Zrobiłem to. Przepraszam.
To jest kinie w stopę. Kinie w stopę jeszcze.
Już dwa pod rząd mam zaliczone. Kogo jeszcze gdzie? Kogo gdzie?
Ty mnie pocałowałeś w stopę?
To była akcja, reakcja, to po prostu on jest trochę
To był odruch.
Co tu się dzieje? Weźcie mnie do domu.
Ale serio, kłamiesz?
Nie!
Ale myślisz, że ja cię pocałuję w rękę? Masz jakieś fetysze?
Jakieś na pewno ma.
5, 4.
Krzysiu, nie! Krzysiu, nie!
A jak zostawił się Krzysiu, to miał być pocałuj, a nie poślij.
Ja się tak całuję akurat.
Wika, masz wyjątkowe szczęście, przede mną klęknął po 13 latach.
Ej, ale wy tutaj nie musicie klękać przecież. To...
Ja siedzę.
1! Uklęknij i pocałuj moją...
Ale ja czytam wszystkich jak czytankę, jesteście wszyscy przeczytani jak czytanka jeden dzieci.
Przepraszam, produkcja, co to jest?
Szanuję cię, siostro, nie jesteś lambadziarą, patuszarą.
Są tam głupie wyzwania.
Więc teraz można wymyślić wszystko.
Szczerze? 78% na to, że zwykły wymyśla. Dla mnie teraz.
Ej, stary, jak jestem?
Zrób mi masaż.
Nie, ale byłyby dwa pod rząd takie właśnie takie?
Dobra, wiesz co, dawno nie robiłam ten. Zaufam chociaż sobie, co? A ile?
Wiesz się. <laughs> Dziękuję, zaliczone.
Nie no, mówisz prawdę czy nie?
Oj, Krzysiu, Krzyś, a! Krzysztof! A! Dobra, już wystarczy, dziękuję.
Co robimy?
Wika go chyba masuje.
A my?
Dziękuję. O, bardzo.
Zróbmy tak, że w tej rundzie wykonajmy wszyscy to zadanie.
Okej. Jesteś gotowa?
Tak.
A ja czy jestem gotowy, nie zapytasz?
A robisz to już?
A rozgrzewałeś ręce?
Aha.
No masujcie go, no masujcie, no.
3, 4.
Ej, Wera, tak, mnie tak nie masujesz, Wera.
Ty nie lubisz masażu, ty.
Kurde, on nas oszukał, mi się wydaje.
Dziękuję, powiem wam tak. Zostałem wymasowany, a oprócz tego zdobywam 5 punktów. Ha! Zrób mi masaż!
Czyli my też zdobywamy punkt.
Ej, ale to w ogóle się nie opłaca, że on teraz dostał 5 punktów?
Jesteście gotowi?
Jesteśmy.
Tak.
Dawaj. Wymasowani.
Zadanie, które musielibyście wykonać, jeżeli mówię prawdę, to tańcz jak baletnica przez 30 sekund.
Kłamie.
Ja w to idę, ja w to idę. Ja w to idę w ciemno.
Raz, dwa, trzy. Jezioro łabędzie.
Ładnie!
Nie, no ja nie będę się wygłupiał, ja nie będę tańczył baletu, no proszę państwa. No.
Już masz zaliczone.
Mi się wydaje, że kłamie. Mi się wydaje, że kłamie.
Jak nie wkładałem głowy do lodówki, to tym bardziej nie zatańczę baletu.
Niby był ten uśmieszek, ale...
Twoja decyzja. Start. Hej, jezioro łabędzie, czy coś takiego. Koniec!
No to Wera już. Panowie, sztywniutko jesteśmy gity, nie?
Tak.
Traci się nie braci.
A zatańczyłbyś z baletnicą do baletnicy na TikToku?
Na TikToku? W życiu.
5.
Ja nie wiem w sumie.
Dawaj, Szymon, zatańcz.
2.
No zatańcz.
Nie,
Ty chcesz mnie wbić teraz na
nie, sztywniutko, panowie.
0. Tańcz jak baletnica przez 30 sekund.
Ale ja wszystko to zgaduję, wszystko. Oprócz kini za pierwszym razem, ale już się nauczyłam po prostu, szybko się uczę.
Sztywniutko, panowie, ale może nie zatańczyliśmy?
I może nie zdobywamy punkta?
Ale mamy swoje zasady, tak?
To jest.
Ale chłopaki na dzielni dalej nas mają za sztywnych gitów.
Co by o was nie mówili, za mnie zawsze będziecie sztywni.
Ja. Przeczytałem. Przelej mi 15 zł.
Nawet jak mówisz prawdę, Miał pieniędzy ode mnie.
Ja nawet nie mam. To co? Dziewczyny i chłopaki, sztywniutko.
Sztywniutko, nie oddajemy naszych pieniędzy.
A Weret korci, wyciąga telefon.
Ja myślę, że on tam ma, żebyśmy przelali mu 15 zł, tak szczerze. Przelew na telefon. 15 zł.
To Wera, załóż za wszystkich.
Potwierdzenie.
Masz tylko 200 na koncie teraz. Dobra, nie musiałaś wysyłać. Kamera wysłała kasę. Ktoś jeszcze chciałby dorzucić mi się do mojego konta?
Ja się wstrzymuję.
Ja jestem sztywny.
Realnie mówię prawdę i nie kłamię. Nie chcecie punktu? 5, 4, 3, 2, 1. Moja kartka brzmiała tak. Przelej mi 15 zł.
Ale przynajmniej nie straciliśmy 15 zł.
I oni mają tylko po punkcie.
Punkt i 15 złotych. Już teraz mogę przegrać.
Uciekaj, uciekaj, szybko!
Odsuń się ode mnie, już cię nie
Wera, Wera!
Ostro?
Powiedz dowolnemu przedmiotowi, że jest brzydki, a potem go przeproś i przytul.
A ona wtedy mówiła prawdę? Mówiła prawdę.
Szymon!
Ej!
Odsuń się. Jakie brzydkie bezpiecz! Jesteś najgorszym bezpiecz, masz taki krótki kabel! Przepraszam. Przepraszam.
Nie no, ale brzydkie te kwiaty, masakra, tragedia.
Co ty gadasz?
No okropne są, tragedia, zobacz, sztuczne. Nie no, kwiatki, przepraszam was, bardzo jesteście ładne. Kocham was.
Ale fałszywiec.
Dobrze, to ja też idę.
Jak we mnie wjedziesz, to cię...
Wąsko, no. Panie Szybo.
Ale fajna hulajnoga.
Brzydal! Brzydal, brzydal, brzydal! W imieniu tutaj wszystkich domowników Friends, zarówno i produkcji, zarówno i widzów, chciałbym cię oficjalnie przeprosić. Czy przyjmujesz moje przeprosiny? Dwa razy na nie, raz na tak. Dziękuję.
O, a to jest realnie brzydkie na przykład. Przepraszam, ale jesteś brzydki? Masz brzydki kolor? Przepraszam, ale mówię prawdę.
To jest ładne.
Nie wykonałem zadania.
Źle powiedziała. Że prosiła przed wyobrażeniem.
Powiedziałam, że nie lubię fioletowego po prostu koloru i jest to brzydkie.
Widzisz, Szymon? Wszyscy przeprosili, a ty co?
Zastanawiam się, kurde, co robić. No w sumie to nie wiem.
3, 2, 1.
Dobra! Dobra, dobra.
Nie, kapibara.
Zrobię to na nim!
Nie, czekaj, Szymon, jeszcze możesz wymienić rzecz. Jeszcze możesz wymienić rzecz, serio, weź tą poduszkę. Szymon!
Wera, ja to zrobię, Wera, to zrobię.
Szymon!
Nie rób tego.
Bo ci wierzę, że mówisz prawdę i on ucierpi. Za 3.
Weź inną maskotkę.
Bo jest brzydki, bo jesteś brzydalem, jesteś okropny. No przepraszam. Przepraszam was.
Teodor, powiedz dowolnemu przedmiotowi, że jest brzydki, a potem go przeproś i przytul.
No, czyli dobrze, wszyscy zrobili.
Ale mega długie, no.
I mam 5 punktów. Szymek, ty masz chyba sokoli wzrok.
Już wiem. Powiedz mi 3 komplementy.
Kłamie!
Wymyślił to.
Wymyślił to, ja jestem na tym, że wymyślił to.
Nie no, powiedz mi 3 komplementy. No.
To nie robi?
Ja?
Ja nie robię.
Ja się zastanawiam.
Lubię go, ale nie robię.
Kinia, no chociaż ty.
Ale co uważasz o nim? Jak wygląda dzisiaj Szymek? Ładne ma włosy?
Dajesz mu komplement.
Ej, nie, nie daję.
Powiedziałeś, ładne ma włosy.
Pyta.
Było pytanie.
No dobrze, to ja nie robię.
Czyli wszyscy się zrzekamy mówienia ci miłych rzeczy.
Ej, ale to wyszło smutno trochę.
No nie, no ale po prostu wyczuliśmy, że kłamie.
Nie, no ale...
Znaczy nie, no teraz to jest mi przykro.
Serio?
No.
To nie powinno.
Mogę się cofnąć?
Nie.
Możesz.
Nie, nie możesz.
Mogę?
Nie.
Możesz.
O, no dobra, jak nie mogę, no to...
No możesz cofnąć!
Nie, no już nie będę taki sztywny git, powiedziałem, że nie.
Możesz cofnąć!
Dobra, Szymon, jesteś fajny, jesteś miły i jesteś... No dobra, poddaję się, no nie mówię, no.
To było tak blisko!
Kłamiesz, no Szymon, przyznaj się, że kłamiesz. My widzimy po tym, że kłamiesz. Czerwony się zrobiłeś jak burak, chłopie. Jest tak po tobie widać, że kłamiesz, chłopie.
No. Powieki ci latają.
No.
On nagle tak, no powiedz mi jeszcze komentarz.
No i tak będzie! No nie, no udawaj pirata przez 20 sekund.
Starego wisia na sztuczny miód, Szymon, no gdzie?
Czyli nikt się nie wrobił, czyli ty masz 0?
A my mamy po jednym.
Tak.
Ale jesteś bardzo w porządku, Szymon.
Teraz ja. Biorę jakoś fioletowo-różową. Przytul osobę obok i powiedz, że jest super.
Wera!
To jest bardzo podobne do komplementów generalnie.
Tak, tak.
Bardzo,
Kurde!
Bardzo podobne.
bardzo podobne do tego, że nagle komplement tutaj przytul osobę i powiesz, że jest super, tutaj komplementy nagle same się trafiły.
No. No.
Jesteś super, Kinia.
Ale spójrzcie na Wikę, patrzcie, jak ona w ogóle powiedziała, nic nie mówi, patrzy
Jest super.
Tak, ona chce, bo wygląda, jakby miała się popłakać.
się, stresuje się. No.
Bo po prostu przed chwilą wam powiedziałam, że mi słabo.
Jest słabo, ona się źle czuje.
Serio?
Jesteś super.
O, ty też jesteś super.
A ona IQ 300 robi, no specjalnie już tutaj powiedziała, że jest słabo i że chciała usiąść, żeby tam potem powiedzieć, że jak skłamie i się będzie stresowała, to że powie, że przed chwilą mówiłam wam, że jest mi słabo.
Ale już zwykły zrobił.
Tak, ja zrobiłem.
Przytulmy się, Szymku.
Czytasz mnie?
Jesteś super.
Ajajaj, dałem się zrobić.
Co?
Kłamie?
No
Nie!
Nie wytrzymała, nie wytrzymała.
Dobra! Wera, siadaj. Dobra!
Wera to zrobiła.
Nie wytrzymała.
Zrobiłam to. Ile punktów zarobiłaś teraz? 2, tak?
A nie wie! Nie wie, czy ci zastoją, czy ci zasiedzą.
Dobra, ja nie robię.
Ja na przykład robię. Wera! Patrz. Nie, no się tutaj.
Patrz.
No jak to się... Co?
Patrz, co ty?
Tak.
Ale pokazówę tu trzaska na werze.
Tak.
Co ty?
No, patrz to. Wera. Jesteś super.
Nie. A po co komplementy dokładasz, chamie?
Bo tak powiedziała!
Bo miało być!
A, przepraszam, nie wiedziałem.
Też nie robisz dnia?
Nie.
Na pewno?
Nie.
Nie, nie robię.
Koniec tego.
Dobra. Ja was, kochani, po prostu uratowałam, bo zadanie to było ugryźć własną stopę.
Piona!
O, mówiłam, że kłamie!
To lepiej kogoś przytulić niż gryźć stopę.
Zawsze jak jest komplement i komplement, to potem musi być coś innego.
Tak, plus i plus to minus, minus, plus, plus, wiecie o co chodzi.
A mogę otworzyć trzy i wybrać jedno?
Nie, no bo to jest bez sensu, wiesz?
Nie, jesteś ostatni.
No to byłoby bez sensu, totalnie bez sensu.
Myślisz, że jesteśmy głupi?
Ale...
Możesz otworzyć 3.
Nie, no bo możesz wtedy przeczytać na przykład wypij jajko, a obok będziesz miał przejdź się po dywanie i po prostu sobie nawet nie musisz wymyślać, tylko zamienisz, weźmiesz wypij jajko, a powiesz przejdź się po dywanie.
I co? No nie no.
Nie wrobimy się, wiesz?
Nie rozumiesz. Ktoś coś robił, mówił, bo ja nie zwróciłem uwagi.
Bo ja jestem, ej.
Co? Bez patrzenia. W takim razie, jak jest jedno żółte, to tego na pewno nie wezmę.
Nie bardzo dobrze.
Różowe, ty też mówiłaś, że nie, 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 tak? To różowych też nie. Z trzech czerwonych wybiorę to. Noś rolkę papieru toaletowego na głowie do kolejnego wyzwania.
Co wymyśliłeś już?
Albo to jest nowy rodzaj pytania, że do następnego wyzwania jeszcze takiego nie było, a produkcja na pewno przygotowała takie wyzwania. No, ja idę po rolkę.
Może kabel.
Ej, ale...
Tu jest rolka! Bierzemy tu i jak ktoś przyjdzie, to on będzie miał.
A ja zabiorę drugą, bo już w ogóle nikt tu nie ma koszyka.
Dobra, przeczytaj jeszcze raz, proszę, co tam?
Ale Maciek, skoro ty jesteś ostatni i to jest ostatnie wyzwanie w tym filmie, to co my mamy to mieć do kolejnego odcinka?
No tak, chyba no.
Ja kładę.
To nie możemy.
Zrobiłam to.
To do końca filmu po prostu.
No, zrobiłem.
Noś rolkę papieru toaletowego na głowie do kolejnego wyzwania.
Czyli jak dziewczyny się tego podjęły i im spadnie, to oficjalnie odpadają z całego filmu. Moim zdaniem. Sprytnie. No ale też chcesz usiąść? Czy może nie? Czy może będziesz wstała? Nadal stoisz, trzęsą ci się ręce i nogi.
Nie można, ale nie ma nic o przeszkadzaniu tam.
Narzeczonym na świecie.
Czyli chcesz powiedzieć, że zrywasz pierwsze zaręczyny?
Nic już nie mówię.
Dobrze, nie zerwała.
Jezu, Krzysiu.
Szymon, robimy to sztywniutko gity, sztywne?
No, ja jestem sztywny. To było niemiłe.
No.
Ej, szczerze?
Może podacie mi? Dziękuję.
Ha, i co?
To było
Lamusku.
Dobra!
Miałeś być sztywnym gitem.
Jestem sztywny.
Ej, zaraz mi rzucisz, chłopie.
Sorry, gościu.
Ja tą łapę.
Szymku, jaka jest twoja decyzja?
Ja jestem sztywnym gitem.
10!
9! Sztywny git. Ja uważam, że zwykły nie kłamie i tak tam to pisało po prostu. Czytaj, no czytaj, wszyscy zrobili czytaj!
Pusta kartka, nie miałem nic.
No jak?
Prawie, z drugiej strony było.
No kurde, rzeczywiście. Noś rolkę papieru toaletowego na głowie do kolejnego wyzwania. I kto ma 5 punktów? Yeah!
Dzięki temu wyzwaniu jest ex aequo zwykle oraz Wera z punktacją 14.
No i na pół! Trzy stówki na pół?
Nice.
Kochani, to wasze pieniądze, a to by było dzisiaj na tyle i do zobaczenia jutro o 15:15.
Opłaca się mówić prawdę.